To mój dzisiejszy temat dotyczy alternatywnych spółek inwestycyjnych i pewnych moich wniosków co do potencjalnego wpływu ich regulacji na konkurencyjność gospodarki. Ponieważ dzisiaj spotykamy się co prawda na otwartym seminarium, ale jednak też przede wszystkim w gronie zespołu, który realizuje ten grant badawczy, którego obszar jakby rysuje się wokół tego zagadnienia badania konkurencyjności w kontekście prawnym, to zastanawiałam się jakby w jaki sposób ukształtować tą prezentację tego przeze mnie przygotowanego tekstu w taki sposób, aby dla całości naszego zespołu ta prezentacja była w pewnym sensie wartościowa też pod kątem dalszych badań, tak, prowadzonych w ramach zespołu i też miała charakter taki trochę bardziej parasolowy, który umożliwi po prostu dyskusję z uwagi na dotknięcie pewnych punktów stycznych, które na pewno w ramach wszystkich naszych tekstów i prowadzonych w tym zespole badań się pojawiają. W związku z czym zdecydowałam się na to, żeby ten jednak dosyć niszowy temat, jeżeli chodzi o sam przedmiot regulacji, czyli tą alternatywną spółkę inwestycyjną, żeby go dzisiaj omówić bardziej od takiej strony metodologiczno-strukturalnej, tak? Czyli opisać, w jaki sposób właśnie od strony metody i w pewnym sensie również struktury ukształtowałam ten tekst. No i mam nadzieję, że jakby na tym tle zarówno pod kątem takim ściśle merytorycznym co do samej regulacji, którą badałam, ale też przede wszystkim może na tym tle takim metodologicznym naszych badań konkurencyjności pojawią się jakieś ciekawe pytania, czy też może raczej uwagi i Państwa stanowiska. Więc rozpoczynając od takiego naprawdę bardzo krótkiego wprowadzenia, ponieważ myślę, że wchodzenie właśnie w szczegóły tej regulacji alternatywnej spółki inwestycyjnej na nasze potrzeby dzisiaj nie ma większego sensu, więc dosłownie dwa słowa. Alternatywna spółka inwestycyjna jest to instytucja prawna, która się w naszym porządku prawnym pojawiła na skutek implementacji dyrektywy dotyczącej zarządzających alternatywnymi funduszami inwestycyjnymi, w skrócie dyrektywy ZAFI, która wprowadziła zmiany do ustawy o funduszach inwestycyjnych i właśnie wykreowała ten stypizowany, szczególny jakby rodzaj alternatywnego funduszu inwestycyjnego, jakim jest alternatywna spółka inwestycyjna. Alternatywna spółka inwestycyjna, czy też tak zwane ASI, jak jest w praktyce w skrócie nazywane, występuje w kształtach znanych nam już w prawie spółek, typów spółek, czyli ASI może funkcjonować albo w formie spółki akcyjnej, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością lub spółki europejskiej. Wówczas mówimy, czy w tej sytuacji mamy do czynienia z zarządzającym ASI, którego określamy jako wewnętrznie zarządzającego ASI. I to oznacza, że niejako sama alternatywna spółka inwestycyjna jednocześnie jest swoim zarządzającym. Natomiast w przypadku, kiedy alternatywna spółka inwestycyjna działa w formie spółki osobowej, czyli spółki komandytowej lub spółki komandytowo-akcyjnej, wówczas jedynym komplementariuszem takiej spółki jest właśnie spółka kapitałowa i wtedy ta spółka kapitałowa, czyli ten jedyny komplementariusz, jest tak zwanym zewnętrznym zarządzającym ASI. I teraz na tle jakby całego zbioru tych spółek kapitałowych i osobowych, które istnieją na rynku, wyodrębniamy kategorię ASI na tle no, przejętych jeden do jeden do polskiego porządku prawnego kryteriów. To znaczy, jest to spółka, która po pierwsze zbiera aktywa, po drugie zbiera te aktywa od wielu inwestorów w celu lokowania ich w interesie tychże inwestorów, zgodnie z określoną polityką inwestycyjną. Tak? To są takie trzy cechy, które właśnie wyróżniają czy definiują alternatywne spółki inwestycyjne. I teraz z samej dyrektywy ZAFI wynika taki próg istotności, który określa jakby sumę zarządzanych aktywów przez dany alternatywny fundusz inwestycyjny. Tu odnosimy to do alternatywnej spółki inwestycyjnej. Ten próg wynosi 100 milionów euro. I ten próg istotności niejako określa nam, kiedy konieczne jest uzyskanie zezwolenia i wejścia jakby w pełen reżim regulacyjny alternatywnego funduszu inwestycyjnego, a poniżej którego progu ustawodawcy krajowi mieli jakby większą swobodę co do ukształtowania warunków funkcjonowania takich alternatywnych funduszy inwestycyjnych. I w kontekście alternatywnej spółki inwestycyjnej prowadzi to na tle ustawy o funduszach inwestycyjnych do takiego obrazu, w którym mamy niejako dwa typy zarządzających alternatywnymi spółkami inwestycyjnymi. To tak dla uproszczenia w tym moim tekście, ale nie jest to mój autorski pomysł, tylko w praktyce jakby powszechnie się przyjęło takie określenie. Określiłam jako małe ZASI, czyli taki podmiot, który tego progu istotności nie przekracza i podlega tylko wymogowi jakby rejestracji w rejestrze ASI, i duże ZASI, które już podlega jakby wszelkim wymogom, którym również podlegają alternatywne fundusze inwestycyjne. Czyli mamy tutaj niejako dwa reżimy rejestracyjno-zezwoleniowe, tak? Dwa reżimy reglamentacyjne, z czego jeden jest reżimem rejestrowym, a drugi ma charakter zezwolenia czy też licencji. I teraz kończąc na tym, to takie merytoryczne wprowadzenie co do tego, czym jest alternatywna spółka inwestycyjna. Chciałabym przejść jakby do tych zagadnień właśnie metodologiczno-strukturalnych. Tutaj, ponieważ jak zakładam, chyba większość naszego zespołu badawczego w ramach tego grantu to są prawnicy, więc no pewnie część z Państwa się ze mną zgodzi, że to jakby wyzwanie metodologiczne dla prawników, tak, których przede wszystkim wykształcił polski system prawny, a którzy mają jakieś ambicje czy no, wręcz aktywnie już publikują też na rynku jakby międzynarodowych publikacji, no to wyzwanie jakby polega na tym, że ta jakby klasyczna nasza taka dogmatyczna analiza, jaką spotykamy powszechnie w czasopismach prawniczych, no, wydaje się w dzisiejszych czasach już niewystarczająca. Tutaj jakby no, sięgając do międzynarodowej literatury dotyczącej właśnie metodologii w naukach prawnych, już od wielu lat bardzo wyraźny jest postulat jakby większej transparencji metodologicznej, czyli też opisywania jakby w ramach danych publikacji, jakimi metodami dany badacz się kierował. No i w kontekście naszego tutaj obszaru badawczego w ramach grantu, czyli badania nad konkurencyjnością, już jakby no z góry wiadomo, że stricte dogmatyczna analiza no nie pozwoli nam tutaj uchwycić, tak, tego aspektu konkurencyjności. Tak? Czyli jeżeli chcemy badać wpływ jakiejś regulacji prawnej na konkurencyjność, to siłą rzeczy jakby kieruje nas to no przede wszystkim, jeżeli chodzi właśnie o metodologię, kieruje nas to w kierunku ekonomicznej analizy prawa, czyli naszego Law and Economics. Ten nurt Law and Economics, tak naprawdę badania jakby w ramach tego nurtu mogą przebiegać dwustronnie, czy mieć takie dwa kierunki. Tak? Po pierwsze, oczywiście możemy badać, w jaki sposób gospodarka wpływa na prawo, natomiast przede wszystkim jakby dominujący jest oczywiście ten nurt badania, w jaki sposób prawo jakby wpływa na gospodarkę, czy jakby szerzej zjawiska ekonomiczne. No i tutaj w ramach założonego naszego projektu badawczego oczywiście to drugie znaczenie, tak, ma przede wszystkim dominujący charakter. I teraz w ramach tego drugiego pytania właśnie o to, w jaki sposób prawo wpływa na gospodarkę, czy w tym naszym przypadku w jaki sposób prawo, dana regulacja wpływa na konkurencyjność tej gospodarki, możemy rozróżnić takie dwa podejścia, które profesor Kuter, być może Państwu znany z chyba jednego przetłumaczonego na język polski podręcznika autorstwa właśnie profesora Kutera i profesora Julena na język polski, który chyba jego tytuł po polsku brzmi po prostu Ekonomiczna analiza prawa. I profesor Kuter w ramach swoich zajęć prowadzonych na Berkeley, w których miałam przyjemność uczestniczyć, właśnie wyróżnia Tak zwane hard law and economics i soft law and economics. I tutaj to hard and soft oczywiście nie odnosi się do prawa twardego i miękkiego w tym ujęciu pana profesora Kohutka, o którym była mowa w poprzednim wystąpieniu, tylko tutaj odnosi się jakby do sposobu stosowania tej metodologii Law and Economics. Jeżeli chodzi o to hard law and economics, które jest dla nas prawników czasami no, większym wyzwaniem i tutaj potrzebujemy często jakiegoś dodatkowego wsparcia, no to przede wszystkim no, samodzielne konstruowanie badań empirycznych, które też wiąże się często jakby z tworzeniem jakiegoś nowego modelu czy teorii już o takim charakterze bardziej ekonomicznym. Tak? Czyli krótko mówiąc, to są jakby takie najczęściej właśnie empiryczne badania, które badają jakby ten wpływ prawa na gospodarkę już w takim zaawansowanym i rzeczywistym po prostu zakresie tego wpływu. Natomiast to, co jak najbardziej jest również przyjętą metodologią w ramach nurtu Law and Economics, to jest to soft law and economics. Na czym jakby polega to pojęcie i czym ono się różni od samodzielnego, empirycznego badania wpływu prawa na ekonomiczne zjawiska? No, różni się tym, że punktem wyjścia do takiego badania jest przyjęcie czy wykorzystanie pewnych istniejących teorii czy modeli ekonomicznych i weryfikacja w oparciu o tezy z tychże teorii ekonomicznych regulacji prawnej. Tak? Czyli podając Państwu tutaj taki przykład akurat z mojej pracy doktorskiej, w której na podstawie teorii ekonomicznych dotyczących niższej efektywności publicznego właściciela, tak? Czyli tutaj publiczny w ujęciu państwa, tak? W roli ekonomicznego właściciela spółek, stworzyłam sobie na tle tych różnych teorii taki katalog przesłanek, tak, które powodują, że publiczny właściciel jest mniej efektywny od prywatnego, a następnie zweryfikowałam, czy wrzucenie spółki kontrolowanej przez Skarb Państwa na giełdę i objęcie takiej spółki regulacjami rynku kapitałowego, czy mityguje właśnie te przesłanki wyodrębnione na tle teorii ekonomicznych. Czyli innymi słowy, to soft law and economics opiera się na wykorzystaniu pewnych twierdzeń, modeli teorii ekonomicznych, a następnie wykorzystania ich jakby jako instrumenty tu analizy pewnych regulacji. I no też ze względu na moje późniejsze trochę dołączenie do tego zespołu i w pewnym sensie też w kontekście traktowania przeze mnie tego opracowania na potrzeby właśnie tej książki jako takiego potrzebnego, ale jednak badania wstępnego, tak, które może stanowić grunt pod jakby dobrze zarysowane badania i zaprojektowane badania empiryczne w przyszłości, to właśnie ten mój tekst od strony metodologicznej opiera się właśnie o to podejście w ramach tego no, soft law and economics, tak? I tutaj w bardzo takim już dużym uproszczeniu, żeby też obserwuję tutaj czas nadmiernie nie przedłużać, podstawą było wykorzystanie modeli teorii, które dotyczą jakby związku pomiędzy ochroną inwestora, a tym samym budowania jego zaufania do rynku, a konkurencyjnością gospodarki. Tak? I tutaj posłużyłam się istniejącą literaturą ekonomiczną, która też w bardzo silny sposób już wpłynęła na literaturę prawniczą, tak, w zakresie ochrony inwestora na rynku finansowym. Więc przyjmując niejako, znowu upraszczam tutaj trochę, przyjmując, że wyższy poziom ochrony inwestora wiąże się z wyższym poziomem konkurencyjności gospodarki, następnym jakby takim moim krokiem rozumowania było zweryfikowanie, na ile ta regulacja alternatywnej spółki inwestycyjnej wpływa na ochronę inwestora. Tak? I w momencie, jeżeli jakby stwierdzę, że regulacja pozytywnie wpływa na ochronę inwestora, to w świetle tej teorii ekonomicznej, która stanowi jakby fundament mojej analizy, będę mogła stwierdzić, że potencjalnie wpływa ona również pozytywnie na konkurencyjność gospodarki. Stąd też jakby zarysowała mi się no, taka struktura, tak, tego opracowania, która no, od wprowadzenia, w którym, i tutaj to też pozwolę sobie zauważyć, posłużyłam się w wprowadzeniu takim jakby badaniami, tak, dotyczącymi konkurencyjności gospodarek światowych, które niejako umiejscowiły mi Polskę, tak, na mapie no, takich zaawansowanych empirycznych badań dotyczących konkurencyjności, co doprowadziło mnie do wniosku, że wiele państw Europy Środkowej czy też Wschodniej w tych rankingach konkurencyjności znajduje się jakby nad Polską, tak? Co zawsze no, też daje jakiś asumpt, tak, do prowadzenia badań w ogóle nad konkurencyjnością gospodarki, jeżeli z jakiegoś powodu jesteśmy trochę poniżej miejsca, w którym co do zasady powinniśmy być. Więc od tego wprowadzenia jakby drugim takim zasadniczym elementem tego mojego tekstu jest właśnie zarysowanie tego szkieletu teoretycznego, tak? Czyli tego fundamentu, na podstawie którego następnie analizuję już tak bardzo szczegółowo regulację, tak? Czyli niejako tworzę sobie pewien szkielet, czy nawet pewną miarę, według której następnie oceniam przepisy prawa. I tutaj tę regulację poddałam analizie, no właśnie przede wszystkim przez pryzmat pytania, czy i w jaki sposób chroni ona inwestora na rynku finansowym. No tutaj znowu jakby nie wchodząc bardzo szczegółowo w te elementy, może taką jedną jakby ciekawostką, którą w ramach tej analizy musiałam wziąć pod uwagę, to jest taki faktyczny, empiryczny obraz tego, ile tych spółek, alternatywnych spółek inwestycyjnych w Polsce jest, a konkretnie jak się rozkładają, jakby jak się rozkłada ciężar rejestracji małych zarządzających ASI i dużych zarządzających ASI. Tutaj być może Państwa to nie zaskoczy, ale w Polsce na chwilę dokonywania tych badań, ale nie sądzę, żeby się dużo, dużo tutaj przez 2 miesiące zmieniło, mieliśmy tylko wydane jakby jedno zezwolenie na prowadzenie działalności dużego zarządzającego ASI, tak? Czyli wyłącznie jedno takie zezwolenie, a tak to mamy wyłącznie te ASI rejestrowe, które, tak jak powiedziałam, są poddane reżimowi regulacyjnemu, który no, ma charakter mniej wymagający, można powiedzieć w cudzysłowie mniej dolegliwy wobec zarządzającego. I tutaj w ramach tej już szczegółowej analizy, czy i jak inwestor jest chroniony, jakby wnioski z tej mojej analizy są takie, że ta regulacja alternatywnej spółki inwestycyjnej jakby pełni istotne funkcje, które podzieliłam na takie 3 kategorie, czyli funkcję informacyjną, organizacyjną i weryfikacyjną. I następnie tym funkcjom przyporządkowałam jakby skutki wobec i funkcjonowania samej alternatywnej spółki inwestycyjnej, ale też zwrotnie tego wpływu właśnie na ochronę inwestora. Tak? I tutaj w tej samej jakby kolejności te skutki to zwiększenie transparentności, zwiększenie czy poprawa jakby takich procesów zarządczo-organizacyjnych w ramach tego wehikułu inwestycyjnego, jakim jest alternatywna spółka inwestycyjna. I wreszcie ta funkcja weryfikacyjna przede wszystkim polega na objęciu takich wehikułów inwestycyjnych, które przed wprowadzeniem tej regulacji oczywiście istniały na rynku, istniały takie spółki, w której inwestorzy lokowali swoje aktywa, tylko że były one niepoddane regulacji. To ta funkcja weryfikacyjna przede wszystkim prowadzi do wprowadzenia tych spółek w taką przestrzeń nadzorowaną przez Komisję Nadzoru Finansowego. Co prawda w przypadku tych małych ZASI nie możemy mówić o takim nadzorze klasycznym, natomiast wszystkie obowiązki, które spoczywają na takim małym ZASI, jednak w mojej ocenie powodują, że taka spółka zaczyna się znajdywać gdzieś tam na radarze, tak, Komisji Nadzoru Finansowego, czyli staje się po prostu widoczna. Tak? Jeżeli nie będzie spełniała określonych wymogów, to KNF będzie to widział. Czyli krótko mówiąc, mnie analiza tej regulacji doprowadziła do wniosku, że istnieją tutaj bardzo istotne elementy poprawy ochrony inwestora na rynku finansowym, co zwrotnie jakby przy tym przyjętym przeze mnie szkielecie metodologicznym oznacza, że potencjalnie ta regulacja wpłynie również pozytywnie na konkurencyjność gospodarki. Więc z mojej strony tyle. Bardzo bym się cieszyła, gdyby ktoś z Państwa chciał się też podzielić swoimi spostrzeżeniami dotyczącymi właśnie metodologii badania konkurencyjności. I w szczególności, no, tak jak powiedziałam, dla mnie ten tekst czy te badania mają taki charakter wstępny i potrzebny. Natomiast takim oczywistym, ciekawym kolejnym krokiem, tak, byłoby zweryfikowanie tej hipotezy i jej potwierdzenia, którego dokonałam w ramach tego Soft Law and Economics, byłoby oczywiście potwierdzenie tej tezy badaniem empirycznym, które też w mojej ocenie nie jest wcale takie proste do zaprojektowania, dlatego że nie jest łatwo obrać tutaj takie wskaźniki, czy mierniki, czy instrumenty, które nam dokładnie pozwolą prześledzić, w jaki sposób ta regulacja alternatywnej spółki inwestycyjnej kształtuje konkurencyjność gospodarki. Tak? Czyli to samo zaprojektowanie tego badania jest w mojej ocenie tutaj też sporym zadaniem badawczym. Być może jeszcze będzie okazja podjęcia tego wyzwania w ramach projektu Dialog. Dziękuję bardzo.